Dzień dobry Państwu, nazywam się Roman Komi, jestem radcą prawnym. Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Prawo na co dzień. Współautorką programu jest tu obecna adwokat Katarzyna Wróbel-Koczułap.
Dzień dobry Państwu.
Tematem dzisiejszej audycji, dzisiejszego programu jest umowa najmu. Jest to umowa zapisana w kodeksie cywilnym, czyli nazwana, jak mówią prawnicy, jedna chyba z najbardziej popularnych, jakie sobie można wyobrazić, najczęściej spotykana.
No, chyba umowa sprzedaży jest częściej spotykana.
No tak, ale bardzo często spotykana. Cóż można wynająć? Mieszkanie, samochód, długopis, no wszelkie przedmioty materialne. No można wynająć także grunt, prawda?
Można.
A można także podnająć, czyli jeżeli najemca ma wpisaną klauzulę w umowę najmu, że może podnajmować, no to można stać się podnajemcą, czyli mamy właściciela, najemcę i podnajemcę.
I podnajemcę.
Zwykle dalszych szczebelków podnajemcy już raczej nie ma, ale teoretycznie jest to możliwe. Cóż, jakie elementy musi mieć umowa najmu, tak?
To znaczy takie elementy, które każda umowa najmu musi zawierać. Tak, no to po pierwsze, tak jak tutaj Państwo za nami widzicie taką ściągawkę na planszy, tak żeby też Państwu było łatwiej to zapamiętać. Co takiego powinna zawierać umowa najmu, żeby była ważna? No po pierwsze miejsce, data zawarcia, określenie stron umowy.
Zwłaszcza zwracam uwagę wbrew pozorom na datę. To jest istotne.
Tak, tak, to prawda. Określenie stron umowy, czyli określenie osób, które tą umowę zawierają. Tutaj taka praktyczna uwaga, ze względu na to oczywiście nikomu tego nie życzymy, tak? Ale czasami sytuacje związane z umową najmu niestety kończą się w sądzie. Więc ważne zarówno dla jednej i dla drugiej strony jest to, aby te strony umowy były precyzyjnie określone, czyli nie tylko, żeby tutaj zawierało się imię i nazwisko, PESEL albo NIP i adres.
PESEL. Tak.
Adres jednej i drugiej strony do ewentualnego wezwania później, tak?
Musimy mieć dokładne określenie tego, co zostaje wynajęte, tak?
Co wynajmujemy?
Czyli w przypadku mieszkania, jakie to jest mieszkanie, gdzie ono się znajduje, jaką ma powierzchnię. Numer księgi wieczystej też nie zaszkodzi. Cóż jeszcze? Jaka wysokość czynszu będzie obowiązywała, do kiedy ten czynsz jest płacony, czy jest płacony z góry, czy z dołu, do którego dnia każdego miesiąca, bądź też jeżeli chcemy na przykład rozliczenie co 2 miesiące, czy kwartalne, czy na przykład za rok z góry, takie rzeczy powinniśmy tutaj zawrzeć.
No i oprócz czynszu wszelkie inne opłaty.
Dokładnie tak. Na przykład jeżeli wynajmujemy mieszkanie, to musimy określić, czy kwota najmu to jest tylko kwota czynszu, a opłaty za tak zwane media są liczone osobno.
I coraz droższe śmieci.
Na przykład, czy prąd, tak, no, biorąc pod uwagę obecne podwyżki za wszelkiego rodzaju media, to jest bardzo ważne w tym kontekście, żeby tutaj to rozgraniczyć, tak?
Tak.
Czyli czy nasza kwota czynszu, dokładnie tak, zawiera tylko czynsz, czy też opłaty dodatkowe, tak?
Wynagrodzenia właściciela
Bądź też na przykład, jeżeli wynajmujący chce tylko i wyłącznie czynsz, a opłaty dodatkowe będą rozliczane co miesiąc według przychodzących rachunków, to też należy taką sytuację w umowie najmu określić. Co jeszcze? Czas trwania umowy i to jest bardzo ważne właśnie w kontekście kolejnego warunku, czyli warunki wypowiedzenia umowy. Bo co do zasady mamy taką sytuację, że przy umowie najmu na czas oznaczony mamy w kodeksie cywilnym wprost określone sytuacje, kiedy ta umowa może być wypowiedziana, no chyba że jakoś inaczej to sobie uregulujemy w tej umowie, ale przy umowie najmu na czas określony, jeżeli my sobie w takiej umowie nie określimy, w jakich sytuacjach która ze stron może tą umowę wcześniej wypowiedzieć, jeżeli takiej sytuacji nie przewidzimy w umowie najmu, to co do zasady umowy najmu na czas określony nie można wcześniej wypowiedzieć.
nie wpiszemy,
Cóż jeszcze?
co może być kłopotliwe.
Tak, tak, jak najbardziej. Cóż jeszcze? Prawa, obowiązki stron umowy, podpisy stron. Wiadomo, że każda umowa, żeby była ważna, musi być podpisana. Tutaj przy tych prawach i obowiązkach stron to tu jest pełna dowolność, tak? Musimy, jeżeli nam na czymś konkretnie zależy, czy jeżeli chodzi o nasze prawa, czy o obowiązki drugiej strony, jeżeli nam na czymś konkretnie zależy, warto, żeby to było zapisane.
Na przykład w mieszkaniu nie wolno palić tytoniu.
Albo trzymać zwierząt.
Albo właśnie trzymać psa czy kota, tak? No, w przypadku, gdy wynajmujemy pole, no to w tym momencie co tam można na tym polu uprawiać, a na przykład i że należy uprawiać, a nie doprowadzi do tego, że pole zostanie zachwaszczone i potem będzie wymagało rekultywacji. No, na przykład, prawda?
Tutaj co stronom przyjdzie do głowy, co komu potrzeba, to należy to dopisać.
Zaraz poprosimy o kolejną planszę, na której będą wskazane jeszcze warunki dodatkowe, które powinny się znaleźć w umowie najmu. To będzie kwota kaucji oraz sposób jej rozliczenia. Jeżeli oczywiście tutaj szczególnie wynajmujący życzy sobie taką kwotę, ale ponieważ jest to taką kaucję, ale jeżeli bierzemy pod uwagę umowę najmu, jednak zalecane jest, to jest dla bezpieczeństwa wynajmującego.
No przynajmniej w wysokości jednomiesięcznego, a często dwumiesięcznego czynszu ta kaucja jest żądana.
Tak, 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 tak. I właśnie ze względu na charakter umowy najmu i różne sytuacje, które mogą się w trakcie trwania tej umowy wydarzyć, polecamy zawarcie takiego zapisu. Przy czym warto wiedzieć o tym, że kaucja powinna być wpłacona przy podpisywaniu umowy, nie później i też nie powinna zostać rozłożona na raty. To jest dla bezpieczeństwa głównie wynajmującego. Cóż jeszcze? No to szczególne wytyczne co do sposobu korzystania z lokalu, czyli to, o czym przed chwilą mówiliśmy, typu właśnie czy papierosy, albo to, czy możemy podnajmować jako najemcy.
Pies, kot, papierosy. Tak. Albo ile możemy, jak często możemy przyjmować gości na nocowanie. Na przykład.
Tutaj co komu jest tutaj potrzebne, na czym wynajmującemu szczególnie zależy.
Co kto chce.
Jeżeli najemca chciałby też nie mieć kiedyś problemu z tym, że na przykład, nie wiem, za często przyjmuje gości, albo, nie wiem, ma hodowlę chomików, <laughs> albo innych zwierzaków, żeby to nie zostało kiedyś oprotestowane, nie było podstawą do wypowiedzenia tej umowy, warto takie rzeczy w tej umowie zawrzeć.
Swoje warunki oprotestowane. No, ostatni element, czy jeżeli umowa jest w dłuższym okresie czasu, czy osoba będąca najemcą może używać lokalu tylko do celów mieszkalnych, tylko do celów gospodarczych, czy może dokonywać przebudowy, w jakim zakresie, czy może wymieniać meble na przykład, prawda? No to wszystko powinno być w tej umowie wpisane i to im bardziej szczegółowo, tym bezpieczniej dla obydwu stron.
Tak, bo tutaj jeszcze musimy powiedzieć, że wprost z kodeksu cywilnego wynika sytuacja, w której najemca jest zobowiązany do dokonywania tak zwanych bieżących drobnych napraw w lokalu, tak? Czyli
No a co innego jest wymiana uszczelki albo żarówki, tak?
albo żarówki,
A co innego jest odmalowanie całego lokalu.
<laughs> na przykład.
Prawda?
Na przykład. To, o czym jeszcze warto pamiętać przy przy zawieraniu umowy najmu, podpisanie protokołu zdawczo-odbiorczego, czyli po pierwsze, że to i przy wejściu, i przy wyjściu, dokładnie tak, bo tutaj chodzi o to, żeby nie było jakichś niejasności, jaki lokal otrzymujemy, tak, i jaki lokal
I przy wejściu, i przy wyjściu. W jakim stanie? Jak wyglądają urządzenia techniczne, jakie one tam są.
i jakie jest następnie ich zużycie, tak, żeby się później nie okazało, na przykład, nie wiem, mamy taką sytuację, kiedy wynajęliśmy mieszkanie, po jakimś czasie mieszkaliśmy stosunkowo krótko, w zasadzie tylko w tym mieszkaniu nocowaliśmy z uwagi na pracę, studia, inne zajęcia. Z różnych przyczyn losowych mieszkanie opuściliśmy po kilku miesiącach. Nie podpisujemy protokołu zdawczo-odbiorczego, wszystko jest w porządku w naszym mniemaniu, tak? I nagle dostajemy na przykład po miesiącu wezwanie do zapłaty z tytułu kosztów, jakie nasz wynajmujący rzekomo przez nas musiał ponieść. Na przykład mamy zarzucone, że nie wiadomo, co w tym mieszkaniu takiego zrobiliśmy, ale wymagało totalnego remontu, praktycznie do zerwania <laughs> tynków, odmalowania, wymiany wszystkich mebli, prania tapicerki, gruntownego sprzątania i tak dalej.
Nowej pralki, lodówki, zmywarki.
Okazuje się, że po prostu kwota, której od nas wynajmujący żąda, tak naprawdę to jest dwukrotność tego, co zapłaciliśmy <laughs> tytułem czynszu przez ten czas, kiedy to mieszkanie wynajmowaliśmy. Dlatego ten protokół zdawczo-odbiorczy i przy zawarciu, i przy rozwiązaniu tej umowy to jest bardzo istotna rzecz i pozwoli i jednej, i drugiej stronie uniknąć na pewno wielu, wielu problemów. A cóż,
Ale dotychczas mówiliśmy tak naprawdę to, co powinien w trosce o własne bezpieczeństwo zrobić ten, kto mieszkanie, kto jest najemcą, tak?
tak.
Ale mamy i drugą stronę medalu, czyli wynajmującego i najemców, którzy nie zawsze są w porządku. No i cóż, oprócz robienia jakichś tam bałaganów, czy przyjmowania gości i robienia imprez, no może nie w czasie pandemii, trochę może nie, ale zwykle jednak mogły być takie rzeczy, zwłaszcza gdy wynajmującymi były osoby młode. Mamy typową rzecz, dość niestety często się zdarzającą, czyli po pewnym czasie szanowny najemca mówi sobie, a właściwie to dlaczego ja mam za to płacić? No, za ten najem. To jest jakiś krwiopijca właściciel tego lokalu i mnie tylko nic nie wykorzystuje. No i nie płaci.
No musimy teraz tutaj jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że jeżeli chodzi czy o kodeks cywilny, czy o ustawę o ochronie praw lokatorów, To ten lokator jest nieco bardziej chronioną stroną tej umowy najmu niż ten nasz wynajmujący.
To pani mecenas powiedziała bardzo delikatnie, nieco, ale tak naprawdę ten wynajmujący, jeżeli chce się pozbyć lokatora, który nie płaci dłuższy czas, no to
Tak, bo to jeszcze musimy zauważyć, że wypowiedzieć umowę najmu możemy wtedy, jeżeli nasz najemca zalega nam z opłatą czynszu za dwa pełne okresy płatności. Wtedy musimy go jeszcze wezwać, wyznaczyć mu termin na spłatę tych zobowiązań, które na nim ciążą i dopiero wtedy możemy taką umowę wypowiadać.
no, a jeżeli mamy najemcę, który zna prawo i cóż robi?
No na przykład będzie nam po kawałku płacił, żeby nie było...
Zapłacił za 2,5, znaczy zapłacił za półtora miesiąca, tak? Ale nawet za pół miesiąca, ale za półtora miesiąca stale w zwłoce.
Tak.
No i cóż my możemy zrobić? Jak już myślimy, no już pełne dwa okresy, ups, kolejne 100 zł mamy na koncie. No, pełna bezradność.
Są na to sposoby, tylko tutaj trzeba już korzystać z pomocy prawnika, tak?
Prawda? Tak, prawnikiem. No, może nam trochę pomóc kaucja, jeżeli jest na przykład w wysokości 2- lub 3-miesięcznego czynszu, tak? To łagodzi nam to sytuację. No ale zakładamy, że mamy innego, jeszcze gorszego najemcę, bardziej nieprzyjemnego, który po prostu mówi, a ja temu krwiopijcy właścicielowi nie będę płacił i co?
Ale
Prawda? No i co? Najwyżej musi wszcząć proces o eksmisję.
o eksmisję.
Życzę mu powodzenia.
To znaczy jeszcze sama eksmisja, sam proces eksmisyjny jeszcze nie jest taki problematyczny.
Ale
Załóżmy, że mamy wyrok eksmisyjny, ale na tym się wcale nie kończy, bo bo mamy później jeszcze postępowanie egzekucyjne, które nam będzie musiał przeprowadzić komornik.
to się dopiero zaczyna tak naprawdę.
I to postępowanie jest naprawdę kosztowne, ponieważ sama tutaj kwota wstępna, która jest liczona procentowo w pewnym zakresie od wartości mieszkania, plus różne inne sytuacje, na przykład mamy zapisy w konkretnych aktach prawnych, które mówią nam to, że w okresie, już nie pamiętam czy od października, czy od listopada do końca marca komornik nie może takiej osoby eksmitować w ogóle.
W ogóle.
Później miasto też.
Ale jeżeli jest małe dziecko, jeżeli osoba schorowana, jeżeli jest...
Zasady współżycia społecznego, bardzo różne mamy sytuacje, tak?
Tak. I w tym momencie jesteśmy kompletnie bezradni.
A teraz, a jeszcze mamy taką sytuację, gdzie no w tym momencie jesteśmy w okresie pandemii i przez ustawy covidowe mamy takie zapisy, które mówią, że no w okresie zagrożenia epidemicznego
W ogóle eksmisję.
w ogóle wstrzymujemy procesy eksmisyjne.
I teraz wróćmy do tego przepisu. Mianowicie są właściciele lokali, którzy pozostają w desperacji, No i mówią, no dobra, mieszkanie jest moje, w związku z tym albo ja się do tego mieszkania, w którym jest nieuczciwy najemca, wprowadzę i zrobię mu piekło, albo jeszcze lepiej dla mnie, nie będę sam się denerwował, wynajmę takiego albo takiej, którzy się wprowadzą do tego mieszkania, przecież mieszkanie jest moje i o co chodzi.
Właśnie to jest jedna z najczęściej pojawiających się porad na tak zwanych forach porad prawnych. Bardzo często sama trafiam na coś takiego, czasami jak przeglądam te fora, gdzie ludzie radzą właśnie dokładnie w ten sposób.
Ale
Jeżeli ktoś pyta, co mam zrobić, mam lokatora, który nie płaci, nie mogę się go pozbyć, etc., etc. i tak dalej. Jest szereg wujków Dobra Rada, którzy właśnie coś takiego mówią.
mówią, wynajmij czyściciela.
No może nie czyściciela, tak, ale wynajmij to mieszkanie komuś takiemu, kto się wprowadzi i tak uprzykrzy życie tym lokatorom, albo zakręć wodę, odetnij prąd.
Kto sobie poradzi?
Są różne przykłady, jednakże
Znaczy, tylko tak, i odcięcie prądu, i odcięcie wody jest czynem karalnym. Natomiast,
właśnie ci właściciele nieruchomości, którzy posuną się do takiego działania, często nie mają świadomości, że za tego typu działania, mimo tego, że są powiedzmy, że podejmowane przez nich w dobrej wierze, że za coś takiego grozi im postępowanie karne.
a tu mamy przepis, który mówi o tym, o ochronie tak zwanego miru domowego, czyli wbrew pozorom, chodzi o to, o co Państwu chcemy tu pokazać.
Tak.
Najemca jest posiadaczem mieszkania i jego prawo posiadacza jest silniejsze co do tej części, czyli wdzierania się do cudzego domu. Jest prawo najemcy, prawo posiadania najemcy jest silniejsze niż prawo właściciela. Czyli krótko mówiąc, właściciel może wejść do swojego mieszkania, które uprzednio wynajął, no nie od tak sobie, jak rzeczywiście do swojego, a wyłącznie jako gość najemcy, chyba że jest sytuacja wyższa, czyli nie wiem, awaria wodociągowa, kanalizacyjna, elektryczna, tak?
Bądź też jeżeli jest awaria i tak dalej. Tak, i wtedy często właśnie ten wynajmujący korzysta z asysty Straży Miejskiej bądź policji, żeby do tego mieszkania w końcu wejść.
Ale to jest siła wyższa, tak?
Tak.
Natomiast na co dzień sytuacja taka, że najemca powiedział sobie, a ja nie zapłacę i co mi zrobisz, no to nie można siłą wejść do mieszkania wynajętego najemcy bez narażania się na tą odpowiedzialność.
Też co jest,
Paradoks, ale tak jest i to naprawdę od dawna, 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 tak?
a co też jest ciekawe, mało kto o tym wie, mimo tego, że to jest wprost wskazany przepis w kodeksie cywilnym w części dotyczącej właśnie umowy najmu, że naszemu wynajmującemu w razie zwłoki najemcy z zapłatą czynszu przysługuje tak zwane prawo zastawu na rzeczach tego najemcy.
Najemcy, który zastanie w tym wynajętym lokalu.
Dobra. Teraz jeszcze jeden element, mianowicie istnieje coś, co się nazywa najem okazjonalny.
Ja to zawsze polecam osobom, które do mnie zgłaszają się z prośbą o sporządzenie umowy najmu. To zawsze odsyłam, to nie do mnie, zapraszam do notariusza sporządzić umowę najmu okazjonalnego, ponieważ jest to umowa, która wynajmującego chroni na pewno w większym stopniu niż taka umowa, zwykła umowa najmu, tylko ta umowa najmu okazjonalnego ma określone warunki.
Chroni.
Tutaj też
No, po pierwsze akt notarialny, jak tutaj Państwo widzicie, ale chodzi o to, że ten, kto jest najemcą albo będzie najemcą, tak?
tak.
Oprócz kaucji musi dostarczyć dokumenty, z których będzie wynikało a. Jego zgoda na poddanie się egzekucji w trybie natychmiastowym, tak nazwijmy to, a bez procesu o eksmisję, wskazanie, gdzie ma być wyprowadzony i zgoda tego właściciela lokalu, do którego nasz być może nieuczciwy najemca ma być wyprowadzony, zgoda na to, że najemcę przyjmie do siebie.
Tak. Tak. Najemca.
I to wszystko jest w formie aktu notarialnego, co oznacza, że ten przyszły najemca, podpisując tę umowę, co notariusz swoim z kolei podpisem autoryzuje, jest zdrów na ciele i umyśle i wie, co czyni. I tu jest ten istotny artykuł, właściwie przepis mówiący o poddaniu się egzekucji z mocy tego aktu notarialnego.
Tak. Czasami najemcy
Jak mówią prawnicy i żargonem, 3 siódemki.
Tak. Czasami najemcy nie chcą, znaczy czasami, często najemcy nie chcą podpisywać umowy najmu okazjonalnego, ponieważ pozostają w błędnym przekonaniu, że wynajmujący może z łatwością taką umowę wypowiedzieć. To nie do końca jest to prawda, ponieważ w zakresie samego wypowiadania umów, przynajmniej okazjonalnym, wiążą te same przepisy, które mamy w...
Jeżeli jest to czyli ustawa o ochronie praw lokatorów.
Tak, tak. I przepisy kodeksu cywilnego, więc tutaj najemcy są bezpieczni. To nie jest tak, że podpisujemy umowę najmu okazjonalnego i nasz wynajmujący od tak z dnia na dzień nagle wypowiada nam umowę i rób sobie co chcesz, ja mam najem okazjonalny.
Bo tak,
Nie, to tak nie działa. Najem okazjonalny właśnie chroni wynajmującego w takich sytuacjach, jak tutaj przed chwilą pokazaliśmy.
myślę, że tematu na pewno żeśmy nie wyczerpali, ale ogólnie rzecz biorąc, coś o Państwu na temat najmu i najmu okazjonalnego opowiedzieliśmy. Być może się to komuś przyda. Żegnamy się z Państwem. Do widzenia.
Do widzenia.